Бачу, як худоба в гімні. Кажуть, що все в Європі не моно, щоб воно було в гімні. Все моно. Тут тобі готово село. Швейцарія село. Живуть собі люди як хочуть. Хочуть гарно, хочуть не дуже гарно. Ми крутий в селі, що. Має пану, що до 100 гектарів землі. <риклад> <Да, біляхати. риклад> Щось трої, хтось пішов землю строїти. Сити. я не знаю, що вони не косять. Вони все одно їх збирають сирою. Поняли, що з їхнім кліматом вона погано висохне. По там худоба, а тут худобу не дуже тримаються. Нічого, не смердить сусідам, заяв не пишуть, що гній смердить. Посеред города такого невеличкого містечка. І нюхають, і всім нормально. Менталітет людей зовсім другий. центрі. Викидай гній. Кінч... Кінчилось село, так? Да? Я так зрозумів, що ото Вітикова такого... у Вицеховську. Вася, я тобі казав, що його до Вицеховського поїду, правда? казав, жора. Тобі теж казав, так? Да? Поїхав, куплю. Мені сподобається, ще привезу. Ще куплю. Ночу. Зато сподіваюся, що в мене буде вибір. Ага. Що сказав? Ага. Тут сараї, да? ага. я так не дуже люблю по-чужому ходити. Ага. 350 самочок. Ага. Ну, Це фермер. Це не наш фермер. І я сподіваюся, що він не буде чепухи тримати вагу. zajmować się i coś, żeby ono było niebezpieczne. Wystawy, tam wszystkie dwa standardy i ferma. No, żara, napiszmy, jaka twoja opinia. Aha. Tu dość lep tak, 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 Teraz nowy wzorzec. Aha. To jest. To jest samica. Aha. Nie, to są samce. Samce są. Od 4 do 5 kg. To termon. Termon. Teperyszni. A, to trebonie. To, to jest wzorzec. Ja a wzorec, no, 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 no. Tak, a samice... Aha. Do 5 kg maje buty samec. Ja A, a samice... Do eee... 5,2, da? Tak? O, 5,5. 5,5. Aha. i To jest... Europejski wzorzec. Standard. No no, tak. no, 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 no. I to jest wzorzec europejski. I ten królik to jest ode mnie z hodowli. Mm -hmm. To jest we wzorcu europejskim, jest mój królik. Japonia. Dobry. Czyli teraz, jakbyście na wystawę europejską, to trzeba wiedzieć, żeby nie prze, yy, przedobrzyć, bo do 5 kg i koniec. Mm -hmm. Wy chcecie większe. Mhm. Mm Chodźcie. Dawaj. Нам треба більше пан. Нам треба. Серйозно. Там нікому не докажеш, якщо скажеш, що має 5 кілограмів, да, то всі скажуть, що то неправда. От, пан, то маєш трошки тих. А, то вєлун, то. Ага. а я ж не мам, де ставити. Я зрозумів. Ту ж певний тих, ту. Ага. тут. Ну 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 Добре. Я теж не пускаю. Часом люди приїжджають, кажуть пусти. Теж не пускаю. Це якби безпека, правильно? Це якби не 5-7 санців. О! Я вже пан думаю собі таку тачанку зробити. О так само не пускаю. А самців скільки маєш? Самців. Самців. Робочих. Czy, jeszcze raz Samców roboczych co? No swoich No Skaliki masz? Teraz chyba 12 Swoich roboczych tak. A sztuczno e, Samcami czy Tylko samcami Tylko samcami no. 350 samok Ale e, Kiedyś miałem Aha. A, a Do grudnia Aha. A teraz e, Teraz zostało chyba za 30 samic Aha. i tych 12 samców, tak? Plus minus nie Coś w tych granicach. A samców nieraz było 20. Ale 30 samo e, 350 samok tu po samciami i wszystko nie sztuczno, ja sztuczno. Nie, ja nie ale Wagina. No, dobra. Zgadza się, bo ja, ja kiedyś sprzedałem na Ukrainę cały zestaw inseminacji. Cały zestaw, pudełko i pipetki no, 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 wszystko no, no, no. sprzedałem do was tam Aha. ale też tutaj u mnie była kiedyś yy, mówili to kooperat nie kooperatyw takie że tak jak u nas się mówi dawny pgr kołchos, coś takiego Aha. Aha. i tu było cztery, cztery osoby tak i kupili trochę samców tebe. Yy, samców do, do krycia no nie wiem tam za dużo chyba nie wzięli, bo chyba za cztery tylko. Aha. Ale oni mówili, że mają wielką taką fermę. Aha. A jak było, to ja... Ja rozumiem. No ty masz 350 samok. 30-50, tak? Samok. Teraz. Da, zaraz. Na dzisiaj. Tak. No. I si samcy? Nie? Tak. Nie pipetkami? Nie, nie, nie. nie. Owo. Ale... Ja mam fermę zarodową no. To ja muszę yy, Muszę mieć i samce I yy, Do pipetki mhm. Też jest fabryka Samców, że się pobiera yy, Nasienie stamtąd mhm. To też Wy macie samki a ktoś ma samce. Uh -huh. I on później bierze te yy, nasi, pobiera na sienie, uh -huh. miesza i wy idziecie do siebie. Ja rozumiem. A yy, ja muszę mieć i taką linię, i taką, i taką. A skylki yy. linii masz? Co? Linii. Na przykład ja w tebie mogę wziąć te kilki samców? Riznych, yy, dużych, jed... nie bracił. Takich, żeby ja mógł swoje samce od po tych i już drugim, no i dwie... trzecim. To tak jakby. Yy, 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 praktycznie do każdego samca i leś samek. Tak, tak. Aha, Japonią. I. Yy... Japonią. Yy, ja i... A skąd serce... masz takich linii? Czy czujesz samki? Ja. Samiczki. Yy, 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 no, ja mam wszystko opisane. To, to są, wszystko jest opisane ja poję. i to jest, to są samców, ale tu było źle napisane tylko dla samic jest taka uh -huh. A, A z widkie przywozisz? Co? Samce? Samce. I no, co? No, to już kupujesz, czy nie Czy kupuje? Da. Tak. To że da. tak. A z w nas tu, no, Polsza? Czy gdzieś dalej? Nie ma nigdzie. Nie ma? Nie. To jest niedobrze, bo tak, na Ukrainę idą, Aha. idą, a nie wracają. Aha. A tam macie fajne, tylko Aha. one zostają u was. A w tą stronę ja nie spotkałem, żeby ktoś pokazał. Japone. A dodatkowo, ja muszę mieć yy, dobre samce. Mhm. Nawet jeżeli może jest, na dob yy, jest yy, taki średni, mhm. ale jest z obcej linii, to ten, to y, kupuję, no. Ja <laughs> Dobrze. No tak. Tam ci, ci. staram się powiedzieć, no, kupuję. no a sam gdzie kupujesz? Y, w kraju generalnie, w Polsce. Tu w Polsce, tak? Tak. Wszystko. Aha. Ale y, y, w Polsce jest y, du, dużo tych królików. Ja, Musimy schować, bo za mocno. Japonia, bo doszło. W Polsce jest dużo Aha. i czasami yy, są na wystawach, Aha. ale też yy, umawiam się. Dla mnie jest ważna świeża krew. Świeża krew, no. no Nas tak samo. I tu było właśnie tak fajnie, bo kupiłem aż z Mazur od chłopaka, mhm. dwie, dwie, yy, dwa, dwa samce, to, yy, rok temu. Mhm. I też wyszło takie, że piękne króliki wyszły. A one były takie na 94,5 punkta. Uh -huh, uh -huh. Ale po nich uh -huh. wychodzą takie. Króliki. Tak. Pięknie wychodzą. Gdzieś w Łębi było bardzo fajnie. Uh -huh. one, yy, ale też miał ten, ten chłopak miał. Yy, yy, tych najładniejszych nie chciał sprzedać. Uh -huh. Ale to liczyło się krew. A jak mam dużo y, y, samek, uh -huh. to z nich dużo dzieci i, i z tego można, no trzeba wybrać. No, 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 Dobra. Te A. dwa samce są większe. Aha. Ten jest y, europejski. Ten? Ten, europejski. Aha. Bo te mają po 5,60, 5,50, 5,70, no coś takiego. Mis, to wszystko są y, roczny, ro, y, Aha, roczniki. Aha, rocznik, ja rozumiem. No, ten jest czerwca. Aha. To ma 10 miesięcy, ten jest kwietnia. To ma y, 12 miesięcy. Mhm, kartka spadła tam. Ja. No, ja też zostawiłem teraz na. Europejską wystawę, bo chce się Aha. pokazać z tymi królikami. To to Europa, typu, to nie Polsza. Czego? To nie Polsza, nie Polsia. Oto. Wszystko Polsza. Wszystko Polsza, tak? Ja rozumiem. Dobry Dobre. Tylko... Y, no, y, wydno to y, y, dłuższe do... ucho, krótsze ucho. Tak? Ale, mia... Ale jest y, na długość dobre. Tak. Tak. Wahę. No, no to i mocny same sobie jedno z razu po niego. A pan na czym hudujesz? Cwikor? E... Pasza. E... Zboże. E... Pieczywo. Aha, pieczywo. Ну. No. А, хліб типу, я Е, Ну там все акуратні булки, не? Ну, те не з 5400. Такий малий 5400. Ого. Отого там що треба брати. Зеро. Ну, зараз зараз, зараз, Зеро, давай. Ага. Я бачу, що у нього таке ушко маленьке. Бо Бані здовжить. Ага. От Надіюся, що вони... А чека! Що вони тут не взяли, надіюся, якщо не збрехали. Якщо не збрехали, Вася, ти тут не брав, случайно? Коротка тушка, маленьке вухо дивись. Ой, чую, парень, що ти тут брав. Чую, це твоя рука. Глянь. А тут довше вухо. Видно? Чи не видно? Так, Вася, ти можеш все взяти от, по, по телефону, по цьому вибрати собі, а потім перезвонити, собі купити і казати, яка лінія там. Папік приїхав, все показав. Тут вухо грубше, не те, що грубше, воно ширше. Бач? А тут менше, але вони всі. І тоненькі, не те, не то, що тоненьке, воно менше, вуще. А тут ширше. Поняв? Я ніхто не каже там, типу що. Шкірка там тонка. Може тут і тонка, блі, не хочу пробувати. А Пан, можна рукою? Не дуже. Цього? А, уха, да. так? І що, Ну довше видно. Тринадцять. 13. 13. 13. 13. Угу. Тут менше, тут дванадцять. Чи ні? Тринадцять і пів. Ого. Тут точно менше. 13. Блін. Ну. Добре, а пан, а того самця зважити? А, той... Там більше, там, там є... 14, певно що. На власні. Більше, правда? Ну. Скільки? Видно, ні? 14. Ні, ну то є Ну, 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 14, ну. No to tak jest. Dociśniesz. To, to, to no, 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 no. Ucho pociągniesz. Aha. To to pan, to to nie po czasu odnakowi, da Ryczniaki. Ryczni. miesięcy. Miesi. Ten jest rok. Tak. Ten. Ten jest 10. Tak. I ten chyba też jest rok. To rok. Tak, rok. Два самця річних і два різних. Тут морда така. Але Тут. то з модего то ж відемо. Uh -huh. Тупа морда. А то така. А того ще ми ця, не важили. Ця, ця, ця. Того ми ще не важили. Там uh -huh. Ну. І є ще одно. Ja chcę <laughs> jeszcze jedno. Ja, ja ich nie tuczę, tak? Aha. Tylko idą na e, słabym żarciu. Aha. E, samce. Bo. E, A nie hodujesz krew. E, one dużo siana mają i e, raz w tygodniu żadnej. E, e, nie dostają paszy. Żeby nie zażywali. No. Taka, można je probotę. Шого? Рукою можна? Доткнуть? Ну! Ну да! Я питаюсь, відомо його не можна. Лапа, саме мощна лапа. Яка вона цього? Ого, які чмята, ого. Лапи які мощні. Добре, другий. Зараз щось виберу. To. To nie to ważył Waga To mało waga, to mało wada. Tak, to tak. Europejska. Europejski tak? No. 4,50 na Aha. Y, 5. To nie? Ja no, Jakby on był przed wystawą, dostałby futra, Aha. to tak na 4,70 y, powinien pójść, ale... Tu mówię jest uh -huh. słabsze takie. No widno. Ja no tylko pomyślałem, że takie europejska. To krótkie ucho, te same. Nie, Japonia. nie, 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 nie. Ucho musi być... To on miał 14, najdłuższe 9. przecież. Prawie 14. więc aha. To się... to on miał... Ja Dobre. A ja przypilnowałem, żeby... Y w pewnym czasie Termowski miał ucho, y, jak już długie było, to miało 12. Aha, bariamty to. A pudełko? Do. Tak. Aha, no to na wagę spało, Więc same Tylko jego na dwie ręce trzeba wziąć. Y, bo to jest za ciężki królik. Jaki? Za ciężki, żeby się nie złamał. Tak. A co? Nie tak. Aha. Bo jest za duży. Aha. To tak jak, y, bo powinno się chwycić, tak? Aha. Tu za uszy, tu tak, tak. i tu. Aha. I to jest bezpieczne. Bezpieczne, no? Bo jak jest mały, to Aha. można go tu podnieść. No, tak jak, no, A, że on jest za wielki, ja Japonię to trzeba Bo no, one. Ja rozumiem, tu chrubieta Albo chrubieta. tu na, na, na majce, biodrach. Japonię, no. Угу, іменно такі великі самці. Я думаю, що я недавно хлопцям продав самці і виходить щось вони злякалися і переламали собі no. затка. Під. І. 13. Uh -huh. Там що ну, цього беремо. Pan, no Tylko dobrać. on jest duży no. i dlatego te uszy się wydają Aha. nieduże, ale to nie jest belk. No i on... Dobrze. Tak. Nie za... w rękę! Aj, blin, zabuł. Ja mogę przytrzymać. No, no, no. Łapy, łapy. To ty co? Dobrze? Dobrze pan? Wszego tego ten pakujemy 6... nie, siedem trzy da? Pan, a w skilkim miejscu? To jest, to jest moje imię. Aha. To jest tylko u mnie. Tak. To jest Witold Wojciechowski. Tak. Znamy. A numer ten, to jest. Czerwiec, Aha. 2023 rok i numer 4 w książce yy, o w takiej książce tu, nie? On jest tu wpisany od początku do końca wszystko. Aha. I to samo jest, te same rzeczy są wpisane tutaj, mhm. tu, nie? Mhm bo jest y, i rasa i to wszystko się y, tu wpisuje Aha. a później takie coś się daje tam dalej nie? nie zrozumiałem o mordeczko o cia tupa po francusku idzie taka uśka. dobrze pakujemy z Francji brał? co? z Francji brał Francuziu. Yy, z Francji nie nie? Ale do, da, dużo poszło do Danii, dużo Aha. do Niemiec, Aha. Y, dużo tu Litwa, Łotwa, Aha. Y, Rosja, ten Kaliningrad, Aha. Y, bo tu, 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 tu dużo, dużo brali. Aha. Kaliningrad y, no, Ukraina Aha. z Białorusi byli tu y, oni mieli kooperatywę Aha. takie Nie wiedzieliśmy co to jest kooperatywa. Ja On tłumaczył tu i jesteśmy. No no no. I... To s cikki pan, s whisky має linii. Якщо наприклад я беру одного, так, потім я можу ще купити не брата якогось другого. No, to to wszystko jest na, na tej kasce. No, no, no. Teraz tak, moment. Też do paczki siano. Aha. Chcesz? Do, da, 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 bo da. Dobra, trzeba, okay. po polibom. No. Polibom, wszędzie. jestem? Bo nie każdy chce, bo tu kiedyś przyjeżdżali. No, no, no. Nie, trzeba, trzeba. I yy, takim autobusem gdzieś no. przewozili do Was na Ukrainę, ale jeszcze no, przed no. wojną. Ach, dam mu jeszcze. Tutaj bo później z tego też zapach idzie uh -huh. mm. Ja poniem Ta nie to to zapach no takie. No tak ale no. Ty masz fermu ja mam fermu to zapach Nie boję się Ale sami putę um... yeah. <grym> Wiecie, tak? Do góry, do góry. Dobra. I I co? Tu jest takie jedzenie, którym on był żywiony. Kto, kto, kto? Co, jad? Nie do... A, czy on hodowany był? U mnie jad to. Aha, ja pojąłem. I weźmiesz do siebie. A, poniał Wymieszaj ja z was. Ja znam, znam, znam. Ty pan, to ja sam robię no to właśnie y, tu jest półtora kilo y, i tyle samo do Ja znam, zna, ja zna, ja tak robię, da, no. da, da. Y, I teraz tak, tu on był szczepiony mhm. przeciw myksomatozie i przeciw tak, pomorowi, tak. ale ja zawsze robię, jak przywożę Aha. coś, to sobie szczepię. Wiesz mhm. jak tak samo? No, to jeszcze pół roku może być, ale... Mhm. Я, я знаю, был... імунка падає, no. я знаю. Това е спірати. Новозеландський, ваш такий має бути. Термон, який має бути. Каліфорнії вже забувся, що тут таке здихався. Круліки каліфорнійський. Туда. Купола. Да там карточка. Так я, куп, а ты. już. a to nie wystawa Aha. kur, gołębi, królików, i tak zostawało. Mhm, no. A to jest ta tutaj najważniejsza dla mnie: to jest ta to wystawa, co się zawaliła hala. Da. Zginęło 64 osoby. Tutaj jest. M plus C, mm -hmm. 6,09 to jest to. Szczepiony mm -hmm, przeciw, mm -hmm, mm -hmm. tylko ja sobie na skrót piszę, dobre, to dobre. nie? I to jest, to jest to. Mm -hmm. no. Dobra. Ja takich dużych nie trzymam yy, dla Polaków, tylko mm -hmm. dla was. Co tu ma? Jak zamarzło czy w Polsce. Yy, to wszystko też umarło dwa Aha. dni temu yy, Nie w noc był. poprzednią Tam o, wszystko mhm. Cześć, powodzenia <gry> Trzymam za was kciuki <gry>